Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i będę dzisiaj mówić o jednej z najbardziej niesamowitych postaci świata kryminalnego. Do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirował mnie komentarz, w którym zostało mi zaproponowane przedstawienie historii związanej z ucieczkami z więzienia. Przypomniało mi się, że swego czasu, jeszcze zanim zaczęłam nagrywać filmy, często zagłębiałam się w ten temat i wyszukiwałam podobne historie. I jedna z nich szczególnie zapadła mi w pamięć i to właśnie ją chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Mam nadzieję, że dla Was okaże się równie interesująca jak dla mnie. Będzie to sprawa Japończyka Yoshie Shiratori. Jeśli chcielibyście poznać jej szczegóły, to zapraszam Was do oglądania. Yoshie urodził się 31 lipca 1907 roku w prefekturze Aomori w regionie Tohoku na północy Japonii. Jego nazwisko rodowe po japońsku oznacza łabędź. Yoshie miał trudne dzieciństwo, stracił ojca i niedługo później jego matka zdecydowała się go porzucić. Przez to, gdy dorastał, zwrócił się w stronę nielegalnych aktywności, wstępując do gangu. Z biegiem lat udało mu się wrócić na dobrą drogę, ożenił się i został ojcem. Wraz z żoną mieli córkę i życie wydawało się układać po jego myśli. Tak było do czasu incydentu, który miał miejsce w 1936 roku, który odwrócił jego życie do góry nogami. Mężczyzna miał wtedy 29 lat i trafił do więzienia w rodzinnym Aomori. Został skazany za zbrodnię, choć twierdził, że jest w 100% niewinny. Jego zdaniem został zmuszony do przyznania się do winy przez strażników więziennych i śledczych. Nie dali mu wyboru. Codziennie był bity, aż w końcu uległ i zgodził się odsiedzieć niezasłużony wyrok. Więzienie Aomori było znane z udaremniania wszelkich prób ucieczki odsiadujących tam więźniów. Mimo tej reputacji Yoshie wiedział, że musi spróbować, ponieważ zaczęły krążyć plotki, że jego wyrok ma zostać zaostrzony i zmieniony na karę śmierci. W końcu któregoś dnia rozpoczął próbę wydostania się. Wiedział, kiedy nastąpi przerwa między nocną a poranną zmianą strażników i uznał, że to jest jego jedyna szansa. Drzwi do celi otworzył za pomocą drutu, który przemycił kilka tygodni wcześniej. Na zrealizowanie całego planu i wydostanie się z budynku miał zaledwie 15 minut i przez ten czas musiał przedostać się przez kilka zamkniętych na klucz drzwi. Po około 45 minutach pod jego celą pojawili się strażnicy, jednak wydawało się wtedy, że Yoshie nadal jest w środku. Po pierwsze ze względu na to, że te drzwi do celi można było otworzyć za pomocą klucza, jednak żeby je zamknąć, wystarczyło je zatrzasnąć, dlatego nie było widać, że kiedykolwiek były otwierane. Ponadto wydawało się, że mężczyzna nadal śpi w łóżku. Bardzo dobrze przemyślał tę część planu. Przez kilka dni wcześniej systematycznie usuwał deski podłogowe, następnie ułożył je pod kołdrą, dlatego z zewnątrz celi wyglądało, jakby nadal ktoś tam spał.
Dzięki temu zniknięcie zostało odkryte dopiero po kilku godzinach, gdy Yoshie był już bardzo daleko. Nie było mu jednak dane długo cieszyć się wolnością. Zaledwie po 3 dniach został schwytany i tym razem skazany na dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego właśnie ze względu na tę ucieczkę. Czuł się poszkodowany przez wymiar sprawiedliwości. Uważał, że w ogóle nie powinien być w więzieniu, a już tym bardziej do końca życia i nie móc doświadczyć, jak jego córka dorasta. Wiedział, że musi spróbować jeszcze raz się wydostać. W międzyczasie został przeniesiony do innego więzienia w prefekturze Akita na północnym zachodzie Japonii. Poznanie tego budynku i wymyślenie drogi ucieczki zajęło mu kilka lat. Tym razem to było znacznie trudniejsze niż poprzednio, ponieważ ze względu na swoją historię ucieczek został umieszczony w izolatce i przez 24 godziny na dobę miał ręce skute kajdankami. Dogodna sytuacja nadarzyła się dopiero w 1942 roku, 2 tygodnie przed jego 35. urodzinami. To, co sprawia, że ta ucieczka była tym bardziej niewiarygodna, to to, że udało mu się uciec z izolatki, pomieszczenia o bardzo małej powierzchni, z bardzo wysokim sufitem i jednym niewielkim oknem na samej górze. Yoshie cały czas był skuty kajdankami, jednak z biegiem czasu udało mu się nabrać niesamowitej wprawy w zdejmowaniu ich, dlatego ten element zupełnie nie stanowił dla niego problemu. Przez kilka miesięcy ćwiczył wspinanie się po ścianach izolatki, wspierając się rękami i nogami, i docierał do okna na górze. Podobnie jak w przypadku poprzedniej ucieczki miał do dyspozycji tylko kawałek drutu, ale on wystarczył, żeby systematycznie niszczyć ramę okna, która była zrobiona z drewna. Z biegiem czasu również ta rama spróchniała i dało się ją oderwać, dzięki czemu droga na wolność stała się otwarta. Tym razem przysiągł, że nie da się tak łatwo schwytać. Na wolności spędził kilka miesięcy, zanim uznał, że musi ukarać strażników, którzy znęcali się nad nim przez lata pobytu w więzieniu Akita. Niestety jego plan miał jedną ogromną wadę. Zakładał, że uzyska pomoc od jednego ze strażników, który zawsze był mu przychylny. Yoshie wierzył, że nawiązali więź i że mężczyzna pomoże mu pozostać na wolności i zgodzi się zeznawać w sądzie przeciwko swoim współpracownikom. Shiratori niestety bardzo się przeliczył. Gdy tylko nawiązał kontakt ze strażnikiem, ten zgłosił to na policję i Yoshie po raz trzeci znalazł się za kratami. Tym razem trafił do więzienia Abashiri. To placówka o zaostrzonym rygorze, z najnowszymi rozwiązaniami architektonicznymi mającymi na celu udaremnienie wszelkich prób ucieczek. I do tamtej pory nie udało się stamtąd uciec żadnemu skazanemu. Warunki w tym więzieniu były bardzo złe. Oprócz agresywnych strażników ze względu na położenie geograficzne, na samej północy kraju temperatury w celach często spadały poniżej zera i więźniowie dostawali do jedzenia zamrożone posiłki.
Ze względu na imponującą historię ucieczek Yoshiego, pracownicy musieli upewnić się, że nigdy więcej mu się to nie uda. Jego pobyt w więzieniu Abashiri stał się koszmarem. Było wiadomo, że potrafi wyswobodzić się z normalnych kajdanek, dlatego stworzono dla niego specjalne, najsolidniejsze z możliwych, zakładane na nadgarstki oraz na kostki, przez co zupełnie nie mógł się poruszać. Kajdanki mogły być otwierane jedynie za pomocą specjalnych narzędzi. Yoshie spędzał w nich cały czas. Były usuwane na bardzo krótko, co kilka tygodni. Powodowały u niego dotkliwe rany, które ciągle były zainfekowane. Wydawało się, że nie tylko nigdy nie uda mu się stamtąd wydostać, ale także przeżyć dużo dłużej w tak potwornych warunkach. Ale cudem wola przetrwania okazała się silniejsza. Nadszedł sierpień, temperatury stały się znośne i Yoshie postanowił podjąć próbę ucieczki z celi, która została zaprojektowana specjalnie tak, żeby nikt nigdy nie mógł się z niej wydostać. I sposób, jaki wymyślił, był naprawdę niesamowity i myślę, że niewiele osób mogłoby obmyślić taki plan i przede wszystkim go zrealizować. Przez kilka miesięcy codziennie wylewał część zupy, którą dostawał na obiad, na kajdanki na nadgarstkach oraz na kostkach i w ten sposób z czasem materiał zaczął korodować. Tak samo robił również z niewielkim metalowym otworem w drzwiach. Ostatecznie po wielu miesiącach starań udało mu się usunąć kajdanki i kratę i dzięki znacznej utracie wagi oraz możliwości wyginania swoich stawów w taki sposób, że mógł przecisnąć się przez niewielki otwór, wydostał się z celi. Następnie wystarczyło tylko zbić okno i znalazł się na zewnątrz. Warunki wokół placówki nie były sprzyjające, to był teren bardzo górzysty, ale najważniejsza była dla niego wolność. Udało mu się znaleźć opuszczoną kopalnię, która stała się jego domem na kolejne kilka lat. Jedzenie zdobywał w lesie, jadł owoce oraz zwierzęta, które udało mu się upolować. Z czasem jednak samotność zaczęła dawać mu się we znaki. Postanowił spróbować odnaleźć swoją żonę, jednak po drodze do miasta wdał się w potyczkę z farmerem, który przyłapał go na tym, jak ten próbował zjeść jego warzywa i został aresztowany. Dość szybko władze zorientowały się, że nie mają do czynienia ze zwykłym złodziejem, a z uciekinierem z więzienia Abashiri poszukiwanym od 2 lat. Tym razem nie chcieli już ryzykować, że Yoshie po raz kolejny ucieknie, dlatego za wszystkie jego przewinienia skazano go na śmierć. Miał wtedy 40 lat i do czasu wykonania wyroku został umieszczony pod obserwacją przez 24 godziny. Jednak i tym razem jego wola przetrwania miała wszystkich zszokować. Pewnego dnia, jak zwykle, nie chciał wstać na pobudkę i gdy strażnicy weszli do środka, żeby podnieść go siłą, okazało się, że więźnia nie ma w łóżku. Tak jak podczas jednej ze swoich wcześniejszych ucieczek zostawił tylko deski pod kołdrą. Mimo niesamowitych umocnień ścian i okien, mężczyźnie udało się znaleźć sposób. Wykopał tunel. 24-godzinna obserwacja nie przewidziała, że może spędzać noce nie w łóżku, a kopiąc przejście.
Ponownie był wolny, ale gdziekolwiek poszedł, obawiał się, że zostanie rozpoznany. Nie mógł zaznać spokoju i żył w ciągłym stresie. Porzucił także myśli o pojednaniu z rodziną, ponieważ wiedział, że to sprowadzi na nich tylko nieszczęścia. Trzymał się w cieniu, ale z czasem jego codzienność stała się nie do wytrzymania. Postanowił zgłosić się dobrowolnie na policję. Ku jego szczęściu pod koniec lat 40. japoński wymiar sprawiedliwości nie był już taki sam jak wiele lat wcześniej. Znacznie przychylniej spojrzano na jego sprawę i wzięto pod uwagę wiele okoliczności łagodzących. Między innymi to, że dobrowolnie oddał się w ręce policji oraz to, że podczas żadnej ze swoich 4 ucieczek nikogo nie skrzywdził. Ze względu na to jego wcześniejsze wyroki zostały zredukowane i został skazany jedynie na 20 lat pozbawienia wolności. Dodatkowo swój wyrok mógł odsiedzieć w placówce w stolicy, gdzie panowały znacznie lepsze warunki. Postanowił swoją karę odsiedzieć już jako przykładny więzień i dzięki temu udało mu się nawet uzyskać przedterminowe zwolnienie warunkowe. W 1961 roku znalazł się na wolności, ale tym razem nie musiał już przed niczym uciekać. Odnowił nawet kontakty z córką, choć niestety w międzyczasie jego żona zmarła. Patrząc na jego przypadek, wydaje się, że przez lata w więzieniu po prostu oduczył się już życia na wolności i tak naprawdę to, czego pragnął, to nie było nawet wydostanie się z więzienia, ale ucieczka od złych warunków, w których musiał żyć. Nie chciał spędzać całych dni w zimnie, boleśnie skuty kajdanami, doświadczając przemocy ze strony strażników. Gdy jego życzenia zostały spełnione w więzieniu w Tokio, nie czuł już potrzeby ucieczki. Yoshie Shiratori zmarł 24 lutego 1979 roku jako wolny człowiek, ale jego historia pozostaje nadal żywa i ze względu na swoje niesamowite okoliczności stała się swego rodzaju legendą w Japonii. To, czego udało mu się dokonać, pokazało nie tylko słabość systemu więziennego, ale także ludzką siłę, tę fizyczną, ale także siłę woli i determinacji. W 1983 roku uznany japoński pisarz Akira Yoshimura opublikował powieść opartą na prawdziwej historii Yoshiego Shiratori pod tytułem Hagoku, czyli Ucieczka z więzienia, za którą w kolejnym roku 1984 otrzymał japońską nagrodę literacką Yomiuri Prize. Na jej podstawie w 2017 roku powstał nawet film o tym samym tytule. Więzienie Abashiri, z którego Yoshiemu udało się uciec, mimo że było uznawane za niemożliwe do pokonania, przeszło modernizację i stare budynki zostały przerobione na muzeum, które do dzisiaj można zwiedzać. Jest ono o tyle wyjątkowe, że oprócz zobaczenia właśnie murów więzienia, zwiedzający mogą tam na przykład spróbować oryginalnych posiłków podawanych więźniom, a także zobaczyć wiele manekinów przedstawiających właśnie osadzonych w różnych codziennych czynnościach, co pozwala naprawdę wczuć się w klimat. I jednym z tych manekinów jest właśnie Yoshie Shiratori, uwieczniony w momencie swojej niesamowitej ucieczki.
I to jest już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że ta historia była dla Was równie interesująca jak dla mnie. Koniecznie dajcie mi znać, czy może słyszeliście o niej coś jeszcze, albo czy znacie podobne sprawy również takich spektakularnych ucieczek z więzienia. Bardzo chętnie o tym przeczytam. Jak również jeśli macie propozycje w jakichś innych sprawach, mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii. Także dajcie mi znać. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!